Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Johnny. I w ramach małej przerwy od obcego zapraszam Was na krótki gameplay z Battlefield cztery. Tym razem w trybie Sprzężenie, który krótko mówiąc polega na przejęciu jak największej ilości baz, które to po przejęciu się ze sobą łączą. Im więcej baz połączonych, tym więcej punktów i szybsza wygrana. Grałem tutaj ze znajomymi z Plutonu P T T, a moim narzędziem zagłady był tym razem M czterysta szesnaście. A tak z innej beczki, w ostatnich dniach testowałem program Mirrorless Action do nagrywania gier. Do niedawna wszystko było ok. Niestety, gdy wrzuciłem dziś, czyli w sobotę, nagrany niedawno materiał do programu Corel Video Studio Pro X pięć, w czasie montowania program nie chciał odpowiednio działać, zacinał, nagry-, zacinał ścieżki, które były tam umieszczone, a gdy umieszczałem tam nagranie z bieżącej rozgrywki, nie miałem obrazu. A w drugim programie do renderowania, Sony Vegas, jak na ironię, żaden ze sprawdzanych wcześniej przeze mnie plików, <coughs> przepraszam, nie miał ścieżki dźwiękowej, tak jakby program jej nie widział. I wydaje się, jakby to byłby sam problem z Sony Vegas. Gdy nagrałem próbny materiał z Dxtory oraz Frapsa, to w Corelu wszystko było dobrze, natomiast Vegas nie był w stanie odtworzyć dźwięku, gdy nagrywałem Frapsem. W rezultacie sprawdziłem funkcjonalność jeszcze programu Open Broadcast Software, którego na co dzień używam do streamowania, i nagrałem próbny materiał. Okazało się, że zarówno Corel, jak i Sony Vegas widzą nagrane ścieżki. Co się stało i co się spieprzyło, nie mam pojęcia. Ale obawiam się, że przygoda z Middle East Action właśnie się skończyła, bo nie będę kupować w ciemno licencji za dziewięćdziesiąt złotych, nie wiedząc, czy program będzie działać. Muszę jeszcze potestować O B S-a na konkretnych mapach, <clears throat> ale to zapewne przypuszczalnie dziś wieczorem. Wieczorem też planuję kontynuować stream z Obcego, gdyż jestem na samym początku gry. A teraz zapraszam już na dalszy ciąg gameplaya.
Miałeś ten, tą obronę, czy po prostu wbiłeś spokojnie?
Nie, kontrę.
Kurwa mać!
Skakał, kurwa, latał u mnie.
Jak kot z pęcherzem, jo?
<laughs> I, do, I dostał, kurwa, noża.
No i bardzo dobrze. Na, od, oduczy się kurna nożowania.
Ja bardzo rzadko używam noża. Prawie że wcale. Dobra, Lampat, cofamy stąd, cofamy stąd.
Rodzynek, tak mało ludzi jest od jakiejś pół godziny, może więcej. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osób se poszło. No trudno. Nie poradzisz. Grunt, że ktokolwiek jest.
Ha, ty nie cofasz, dobra.
Znaczy nie no, ja chciałem się cofać, ale mnie zjedzie snajper.
Wiesz, nie wiem, który geniusz wymyślił, że po strzale ze snajperki ten snajper się uchyla, nie?
Kurwa.
A? Jak to?
Podnoś go, podnoś go, podnoś go, podnoś go.
Nie wiem.
Gracias!
I zanim się podniesie, to on już nie zdąży zastrzelić, zanim ja zobaczę jego postać, nie?
Yy, nie.
Ale wejdę mu tam wpierdolić zaraz.
Hmm.
O Jezus Maria, to nasz, to nasz, kurwa. A ja dlaczego napierdalam? Fuck.
Teraz? <gasps> Teraz nie żyje!
Tam tak dziesięciu gości skutecznie chyba.
Kurwa, to, Toro? Ty mnie zabiłeś przez ścianę?
Aj.
A, Toro nie ma mikrofonu.
Kurde, co ja zrobiłem? Jak ja rzuciłem tego granata? Ja pierdolę.
Nope.
Dobra, po, po robocie.
Tak dostaję kulkę.
Nope.
<clears throat>
Takie ładne plecy były takie, kurwa.
Nope.
Jedna osoba zrespiła.
Nope. Nope.
Nope.
Nope.
Nope.
Nope. Nope. It's just Chuck tested. Nie, idź stąd! Idź ode mnie! Ała. <laughs> Kurwa. Mm.
Wow! To było bardzo głupie z mojej strony.
Jej.
Skoro tak uważasz. O Boże.
A? <clears throat> Ora. Mm.
Oj, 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 bo się pogniewamy.
Mhm. Dopiero.
Kurwa, no tyle celów mam, że naprawdę nie wiem, do którego kurwa strzelać!
Ty no, koleś mnie błysk, błyskowym zabił, kurwa, z kilometra.
Nie ty jeden.
<laughs>
Tym?
Błyskowym, kurwa, rozumiesz?
Czarodziej!
Kilometra.
Wyczarował fireballa.
Oż ty.
Ubij go, ubij go, ubij go!
Nie mogę! Napierdalam salto. O kurwa.
Ale dostał w czerep.
Napierdalamy, dawaj zaraz. Napierdalamy salta. Patrz, tu jest milion. Za tobą.
Milion minus jeden.
<laughs> Minus dwa, hechłe.
Ale kurde, na plecy chłopakom wszedłem.
Minus trzy.
O, snajper, weź mnie podnieś.
Z, trze z trzech chyba, chyba z trzech zdjąłem.
Dzięki.
Oj.
O, ratunku.
Ja...
Jakie reski chujowe.
No nie? Ja to sam miałem teraz.
Chciałem cię, papuś, zrespić, ale kurczę, akurat mi koleś wyskoczył, więc nawet gdybym cię zrespił i tak byś padł.
Może uciekajmy stąd?
Na pewno.
Nie, tam dobrze jest.
A, okej. No tak mówisz.
Zostało mi tylko... Ile? trzydzieści pestek w diglu.
<laughs> Ja mam jeszcze karabin. O fuck. O, zabili mnie. O, ale się kurwa broniliśmy.
Ale ich tu wpadło, o Boże.
<laughs> Ja pierdolę.
Ty na przedsmak, zanim ktoś tam widziałem jakiś kurwa gościu z Ramgiedą nie wpadł i kurwa gościu z Tomasem jeszcze. Wtedy dostałem kurwa R G O pod nogi bodajże.
To ja wtedy zginąłem.
Co tu się kurwa dzieje?
Ale od R G O?
Mm.
Jaki tu jest...
Koleś z famasem.
Plecy wzięli.
No. Znowu ty? Akurat tak musiałem nie...
O, nie, teraz nie podnoszę się, bo tam masz wroga.
Dobrze, dobrze, nie podnoś.
Musiałem okończyć.
Tutaj masz kurwa taką zajebistą kampę na te wejście, nie?
No ale kurwa to...
Tutaj wcisniesz.
to... Teraz miałeś rację, że ta M czterdzieści szesnaście kosi jak po prostu...
Pierdolone kraty, kurwa.
O, jak oszalała, nie?
Fiu, fiu. No jak cholera ci powiem, ty kurde.
S I'm, I'm at ci... C cztery! C cztery ścianę wali. Jedną.
Dobrze, ja nie stoję przy ścianie przecież.
A, znaczy nie wiem, gdzie stoisz. Więc...
<clears throat>
Przez ścianę się da zabijać normalnie, czy musisz kurwa jakieś przerzucić ty?
Te czwórką?
Nie wiem.
Tak.
Jak, po, jak stoi gość zaraz przy ścianie po drugiej stronie, to go zajebie. A jak stoi dalej, to nie.
A jak przykleisz dwie i stoi dalej?
Nie wiem, nie próbowałem. Zawsze po jednej rzucam.
A kurwa, nie dobiegłem.
A jest na tym śmiesznym budynku.
Na? Czy wy?
Yy, wy.
Od razu lepiej.
Hmm.
I'm, <laughs> I'm a kurde. O Boż.
Ty, no czasami mam po prostu taki kurwa fragment.
No. Przez ścianę.
Taki kurwa nie wiem, chuj wie co, nie? Że nie wiem kurwa co się dzieje. Strzelam w typa, on nic. Typ strzeli kurwa, spojrzy się na mnie i kurwa ginę.
To pewnie Rambo. Rambo zabija wzrokiem.
Prawie.
Tak.
Prawie. Ile H P zdejmujesz? Powiedz, przyznaj się.
On, on le...
Na razie, na razie, na razie zdjąłem Derasa, więc chyba nie jest tak źle.
Teraz pomóż mi.
Chodzi.
Gdzie?
Boże, znowu jakaś fajza doszła i kurwa krzyczę mu podpowiedzi. I'm at hood. Kurwa, dobre.
Kurwa, nie mogę podnieść.
O ja pierdyle! A was tu wybiegło, ja pierd... Oż.
No, na Wałbrzych!
Oni...
Ej, no tak sześciu biegnie, nie? Pod rząd. Siedmiu w sumie, ośmiu, dziewięciu, stu.
Nie, dlaczego? Nas tu, nas tu nie ma tak naprawdę.
<clears throat>
Kurwa, zginąłem. Tylko ja zginąłem?
No.
A już.
Ej, było was chyba, było ty, wokół twoich zwłok było, nie wiem, sześciu, siedmiu typa, nie? Plus wróg stojący między wami, nie?
Aha.
Po prostu stał.
Aha. Mm. O, wygrałem.
No, na koniec jeszcze zdjąłem gościa. Kogoś tam.
Dobra, mistyka już, kurwa, tego